Widzowie, opowiem wam, co przed chwilą się robiłam. No, najpierw wstałam i otworzyłam kalendarz adwentowy, bo dziś vlog jest. No, otworzyłam kalendarz adwentowy. Potem się miałam taką kłótnię. No i potem musieliśmy się strasznie śpieszyć do szkoły, bo mój tata miał coś zrobić, bo by się spóźnił i na takie zebranie. No i chyba się spóźnił. No i często musieliśmy się śpieszyć. No i tak. Sorki. No i potem potem było tak, że pojechaliśmy do szkoły, użyłam tak ten. Potem graliśmy w Minecrafta. I potem no nie grałam w Minecrafta, ale patrzyłam, jak gra moja koleżanka. Dalej patrzę, bo Minecraft nie chce mi się załadować na nowszy i muszę to w domu zrobić. No i potem patrzyłam, jak moja koleżanka gra, czy bujałam ją, albo bujałam się, no i tak naprawdę du, du, du. I teraz przejdźmy coś, przed czym się działo. Patrzyłam, jak koleżanka gra i musiałam, powiedziałam tak, coś muszę zrobić, bo musiałam nagrać vloga. Czyli, czekajcie, czyli tu. No i po prostu nagrywam vloga i siemano. Będzie nudny chyba ten vlog. To będzie chyba mój najnudniejszy vlog, który... Ale nie wiadomo. I wiecie co? W gwiazdkę będzie wyjątek, bo gwiazdka będzie najdłuższy vlog, bo będę cały dzień nagrywać. Gwiazdka. Gwiazdka będzie po prostu najdłuższa, ale moje vlogi są krótkie po pierwsze, dlatego że nie trwają pół godziny jak inni youtuberzy, bo wiecie, prawda, to się różni. Trzeba porównać vlogi dorosłych, vlogi moje krótsze są vlogi, dlatego że ja nic nie mam do roboty, nie idę na jakieś zakupy codziennie, nie. I nie robię jakichś challenge. Ja tylko siedzę i ten. No ale czasami będą filmiki z challenge'ami. No i No to tak po prostu. A i jeszcze powiem wam tyle, że moja koleżanka powiedziała, idziemy na sanki zaraz i nie poszliśmy. Zaraz. No i po prostu tak. Moje vlogi jest krótko trwają. Niestety krótko. Ale postaram się jakoś umylić. Jak wrócimy do domu, to jeszcze pogram. Jeszcze nagrywam w szkole. Hej widzowie, a to właśnie mam powiem powiedzieć wam. Potem poszliśmy. Potem było, powiedziałam mojej przyjaciółce, że nie mogę grać w Minecrafta. No i potem miałam tak, że potem poszliśmy na sanki, ale coś zmieniło się. No i byliśmy chwilę na dworze i gadaliśmy tak. I potem nagle było, poszliśmy na sanki i potem mieliśmy taki challenge, że jak będziemy schodzić, to będziemy zjeżdżać sankami. Zawsze tak. No i potem ktoś krzyknął: Ej, Ola! Ej, Ola! Tak ktoś krzyknął. No bo moje imię to Ola. Ktoś krzyknął: Ej, Ola! A to byli jacyś nastolatcy. No, spierdalaliśmy. No i potem chcieliśmy ich zobaczyć. No i chyba jeden nam pokazał. No napiszę. No i dalej. Potem mieliśmy tak. Spierdalaliśmy. Potem znowu poszliśmy, spierdalaliśmy. A potem już nagle mieliśmy, wracamy i rozbieramy się od tych ciepłych ubrań. No i siedzieliśmy, byliśmy w szkole i potem tam, tam, tam. I potem wsiedliśmy i jesteśmy w korku.
No i potem wróciliśmy do domu, zjadłam, usiadłam i zaczęłam oglądać to wszystko. I już chyba kończę vlog. I to pa, widzowie.